Uzależnienia. Tak, wszyscy jesteśmy uzależnieni. Witam was bardzo serdecznie w trzecim już vlogu. Dwa vlogi w jeden dzień to jest jakiś rekord na moim kanale. Pomijam fakt, że mam tylko trzy vlogi w sumie, ale dobrze, no. Dzisiaj mi się tak nawinęło, nawinął na myśl jeszcze świeżutka myśl, cieplutka sprzed czterech, pięciu minut, gdy robiłem herbatę. No, uzmysłowiłem sobie to, że wszyscy tak naprawdę jesteśmy uzależnieni, ale co to w sumie znaczy, gdy ktoś powie wam słowo uzależnienie? To pierwsze myśli, pierwsze słowa, klucze, jakie wchodzą na myśl, to narkotyki, alkohol, seks, fajki, komputer. No i to są takie uzależnienia, które, o których się najwięcej mówi, ale są też inne. Totalnie inne. Ja tu na przykład mam na myśli Facebook. Spróbujcie sobie tak z miesiąc bez Face'a żyć totalnie bez, ani na komórce, ani na tablecie, ani na komputerze. Spróbujcie. Na komputer to wiadomo, jak się uzależnić od komputera, to jest dość słabo. To może zrujnować życie. Uzależnienie od papierosów może zrujnować zdrowie oraz portfel. Od alkoholu to samo. Przy tym jeszcze psychika siada. A narkotyki to już nie wspominam totalnie. Nie warto nic z tego spróbować. Znaczy alkohol to z umiarem, ale nic nie warto. Jeśli nie macie osiemnastki, nic a nic. No i co o tych uzależnieniach? Ja mam parę uzależnień, uzależnień, przez tą chwilę się nad tym zastanowiłem. No tak, w pewnym stopniu jestem uzależniony od Facebooka i się zastanawiam nad takim motywem, żeby przez tak z dwa tygodnie totalnie nie wchodzić na niego, usunę sobie apkę z komórki, na kompie nie będę do tego siadał kompletnie. Może poproszę kogoś, żeby mi zmienił hasło i nie mówił, to też będzie jakiś motyw w razie gdybym chciał, musiał wejść na niego czy coś, ale nie wydaje mi się, żebym był aż tak od niego uzależniony. Drugą sprawą jest herbata. Od herbaty jestem totalnie uzależniony. Nie mówię, że to jest źle. Herbata nie jest taka niezdrowa. Oczywiście słodząc dwie i trochę łyżeczki cukru, no to troszkę jest niezdrowe, biorąc pod uwagę, że ja tych herbat piję osiem dziennie, dziewięć, dziesięć. Rano jak wstaję, to pierwsze co robię, to herbata. Nie ma, że śniadanie, nie ma, że coś, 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 tylko najpierw herbata. No nie ma, nie ma po prostu dnia, żebym zaczął to bez herbaty. A no jak już nie wypiję w domu, jak mam na tą o siódmej muszę wyjść, to przed zajęciami sobie gdzieś tam wypiję, albo na zajęciach, ale to jest taka herbata, taka fe, taką wolę swojską, swojską, <laughs> swoją oczywiście herbatę. No i na pewno od czego możecie, jak nie patrzeć, jesteśmy uzależni, uzależnieni, uzależnieni od uzależnień normalnie. Możemy być też uzależnieni od innej osoby. Nie mówię tu o rodzicach tego typu, no jestem uzależniony od rodziców, utrzymują mnie i tak dalej, nie, nie, nie o to chodzi. Są takie sytuacje, że człowiek bez drugiej osoby po prostu dostaje świra, ale to już jest bardziej takie hmm, To już bardziej tak, bardziej na psychikę, bardziej, <laughs> ojej, tak bardziej, bardziej na psychikę, bardziej, <laughs> bardziej na psychikę wjeżdża. Już według mnie. I oto było właśnie moje przemyślenie o uzależnieniach. Coś chciałem jeszcze powiedzieć. Nie wydaje mi się, żeby była jakaś osoba, która nie jest od czegoś, która nie jest w ogóle uzależniona. No to oczywiście pomijamy te wszystkie takie biolchemowe przykłady typu jesteśmy uzależnieni od powietrza, cały czas je wdychamy, gdybyśmy nie wdychali, to, to byśmy umarli, a nie byśmy matko się darli, że chcemy powietrza. No to jest bez sensu. Uzależnieni od wody. No, no wody mogę nie pić. Chociaż mniejsze, że większość napojów składa się z wody. Ale coś by się znalazło, co nie jest wodą może. Nie wiem, nie wiem. Jedzenie, no to, to, to są podstawowe rzeczy, które człowiek potrzebuje do życia. Ale coś, co nie jest. Coś, co jest niepotrzebne. Facebook. Herbata. Kawa. Teraz wymienię cztery złe. Seks, fajki, alkohol, narkotyki. To jest bardzo złe. Nie brać tego. Nic. Ja tego nic nie biorę. Nic, a nic. To jest złe. I w ogóle nie brać tego. Szczególnie jeśli macie osiemnastki. Nie wolno. A jeśli macie osiemnastkę, to też nie polecam. I coś jeszcze. Jeszcze miałem jeden ważny motyw do obgadania w tym. Może taki nie mniej ważny, ale jeszcze jakiś motyw miałem. Dajcie mi chwilę. Sekundka od oglądania, to tak może ja ostatnio mam wrażenie, <laughs> że się uzależniłem wieczorkiem od oglądania, jak sobie siadam o dwudziestej, siadam, jak się kładę o dwudziestej czwartej do wyra, odpalam sobie telewizor, załączam jakiś serial, coś, jakiś film i przy nim zasypiam. Nie wiem. Jedna osoba mówi, że się uzależniłem od tego, że bez tego nie mogę zasnąć, no ale jak się zazwyczaj kładę spać o trzeciej, czwartej i mam zasnąć o pierwszej, drugiej, to przy czym, jeśli coś mi leci w tle, to zdecydowanie łatwiej mi zasnąć, więc to jest... A może ja to po prostu wypieram. Wiecie, jak to jest. Człowiek jest uzależniony od czegoś, on to wypiera, mówi nie, nie jestem, dałbym radę z to żyć. I po chwili sięga po to, od czego jest uzależniony. Niestety, tak wygląda nasze smutne życie, uzależnienia wszędzie. Gdzie się nie obejrzycie. O, moja herbata jest po lewej, na mnie patrzy. Tylko woła, pij mnie, pij! Zaraz, jeszcze wrzątek to jest. No może nie taki wrzątek, bo dziesięć minut stoi. Jezu, jaki nieobieg mi fusy wy... O Jezu, łyżeczka jaka gorąca. Jak mi fusy wywala na zewnątrz. Nie, na zewnątrz, do góry. Ale ta herbata to jest po prostu miód. Zielona z cytryną sypana. I się śmiesznie nazywa. Gunpowder? Coś tam, ale gunpowder ma w nazwie. Jest chyba dwuczłonowa ta nazwa i jedno, jedno to jest gunpowder na sto procent. Ale nic, dobra, to będzie tyle. Takie miałem przemyślenie o głównie z powodu mojej herbaty. To jest też poważne. <laughs> Ale czy też miałem kiedyś takie sytuację, że nie wypiłem przez jeden dzień herbaty i tak mnie nosiło do tej herbaty? W sumie nie wiem, czy był dzień, żebym herbaty nie wypił. Zawsze, zawsze, zawsze herbatę. Gdzie nie jestem, herbatę piję.
Owocowych, nie, owocowe, owo, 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 oje, nie, owocowe torebkowane w życiu, jakieś tropikalne, coś te w ogóle torebkowane są, a fe, takie e, nie, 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 <laughs> torebkowane w życiu, nie polecam, tylko i wyłącznie sypane, niby jest to pierdzielenie się z psami, a to niby takie trzymadełka czy inne nafusy, które później się wyjmuje, taka, wiecie, metalowe torebki, te sprawy, zawieszki na kubek po bokach, później się to wyjmuje, nie, ja mam wrażenie, że jak w tym jest, to się gorzej yy, parzy. Herbata, <laughs> może mi się tylko wydaje, ale ja zawsze sypię na homa. O, taka mocna herbata. Dobra, nieważne, to było na tyle. Były jakieś takie moje w miarę przemyślenia na temat uzależnień. Dobra, ja mam nadzieję, że... Właśnie nie wiem, jaką mam nadzieję. Jeśli ktoś ma ochotę, może napisać w komencie, od czego może wydaje mu się, że jest uzależniony, czy jakieś, nie chodzi mi o uzależnienia takie poważne i tak dalej, tylko jakieś takie mniejsze uzależnienia, typu właśnie moja herbata, typu jakaś czynność, czy coś tego typu, <laughs> że tak powiem pięknie. Dobra, ja się z wami żegnam serdecznie, zapraszam do następnego filmiku, a tymczasem żegnajcie wszyscy na jakiś czas. Bye.